Siemanko, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zagram Ferdinandem. Tak, dobrze słyszycie. Tedekiem ósmego tieru. Dlaczego? Ostatnio dostałem challenge od widza, żebym go zmarkował. To znaczy challenge. Nie oszukujmy się, Ferdinand nie jest jakoś <laughs> super dobrym czołgiem i po prostu widz chciał zobaczyć, jak w cudzysłowie męczę się grając tym czołgiem. Co ciekawe, nie męczę się aż tak bardzo, wręcz przeciwnie. Jestem nawet zadowolony, że gram tym czołgiem, bo jak się okazuje, jest całkiem przyjemny. Poza tym, że wszystko przyjmuje tutaj na tą górną płytę, czy tam na policzki, zwał jak zwał. Moduły, jakie mam na Ferdku, to H P, turbodosył, dyrektywa na dosyłacz. Ulepszeń polowych nie mam, ponieważ dopiero co kupiłem ten czołg i muszę je po prostu odblokować. Także bez zbędnego przedłużenia lecimy z pierwszą bitewką w tym materiale. Klasztor, losowanie na dziewiąte tiery. Pojadę sobie na linię jeden dwa i spróbuję coś tam wykombinować. Jakie są czołgi w drużynie przeciwnej? Face'em sto trzy, K P Z T dziewięć pięć. Największy problem będę mieć z T dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze na szybko pokażę wam parametry działa, jakie ma Ferdinand. Na A P C R-ach trzysta jedenaście P N, tysiąc sto prędkości pocisku, czterysta dziewięćdziesiąt alfy. Na A P K-ach dwieście czterdzieści sześć P N, dziewięćset dwadzieścia prędkość pocisku. Na H E K-ach sześćdziesiąt pięć P N, alfa sześćset trzydzieści. Także całkiem solidnie. Z penetracją nie ma żadnego problemu, ale tak jak już wspominałem na początku tego materiału, problemem jest to, że ten Tedek nie ma żadnego, podkreślam, żadnego pancerza. Wszystko wchodzi tutaj w te policzki, wszystko. To jest nieco uciążliwe, ale tak czy siak można tym czołgiem zagrać naprawdę świetne bitwy ze względu na to, że mamy dobry D P M, czterysta dziewięćdziesiąt co osiem osiemdziesiąt to jest naprawdę dobry wynik, do tego mamy dobrą penetrację, więc nie ma żadnego problemu, żeby przebijać jakieś bardziej opancerzone czołgi. Jest ta face. Strzelisz tym face'em? Dawaj, strzelaj. Jak ten face strzeli, to wtedy się wychyla. Okej, on jest K D. Włazik. Weszło, ekstra. Skończysz go, czy nie? Nie, chyba nie. Zastanawiam się... Zastanawiam się, czy ja mogę tutaj w ogóle grać, bo nie wiem, gdzie jest ten T dziewięćdziesiąt pięć. To jest największy problem w tej bitwie. Jest Skoda T pięćdziesiąt sześć. Okej, udało mi się przebić tego gracza. Skoda minus jeden. Skoda w garażu. Aj, aj, aj. Chciałem to jakoś zbejtować na dolną płytę, ale niestety nie wyszło. Face odesłany do garażu. Jest K W cztery. Dobra. To mi się go przebić. A K W cztery zaraz wyląduje w garażu, a ja mogę zająć się M sto trójeczką. Tylko nie wiem, czy ja chcę teraz jechać po, po tę M sto trójkę, czy już nie powinienem na przykład jechać w stronę, w stronę bazy drużyny przeciwnej. A dobra, jadę. To jest nadal czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń. Chyba że ktoś do niego strzeli. O! Nie, za zero.
Za zero, co ja zrobiłem? Ale tragedia. Na całe <laughs> szczęście wszyscy, wszyscy odbijają się od tego M sto trzy. Ale to nie powinno tak wyglądać. Ja tutaj powinienem mieć łatwą pesteczkę na samym początku, od razu obrócić się i jechać w stronę bazy drużyny przeciwnej. Ale dobra, mniejsza. Mniejsza, mniejsza, mniejsza. O, w sumie jak nagrywam na YouTube'a, to mogę włączyć licznik uszkodzeń. Mam ponad dwa i pół tysiąca w takiej dość szybkiej bitwie. Nie oszukujmy się, ale ta bitwa tak na dobrą sprawę skończyła się po dwóch minutach. G S O R, ile ty masz H P? trzysta. Są jeszcze dwa skorpiony, które nie były wyspotowane w tej bitwie. O, ale chyba wiem, gdzie mogą być te skorpiony. Tak jest. Na pewno skorpion będzie tutaj albo tutaj. Wnioskuję to po tym, że ten chatek dostał spota, jak wjechał do krzaka. I najprawdopodobniej któryś ze skorpionów gra na lornetce albo na optyce. O właśnie, ja mam teraz spota. Strzelisz do mnie? Dawaj. <laughs> Ohoho, pociski od dwóch hard. Buraska jest przede mną. Szkoda, że nie mam apteczki. A, to ta buraska w sumie mogła zaświecić tego, tego H T K. Czyli skorpion musi być na A siedem w takim razie. No okej, to ja czekam z haeczkiem. Może ktoś to zaświeci, może. Chociaż nie wiem, czy nie powinienem mieć A P C R-a, bo jak karta dostanie spota, to mogę, mogę nie przebić arty, albo w sumie na taką odległość, jak będę strzelać do Skorpiona, to też mogę się pomylić. To nie są łatwe pestki na taką, na taką dużą odległość. Jest Skorpion. Powinienem to trafić. Aj, we wrak. We wrak. Jest jeszcze T dziewięćdziesiąt pięć, który, który ma full H P, ale niestety nie dojadę, ponieważ... Ponieważ zatrzymałem się na C dwa czy tam C trzy, żeby snajpić w te T D ki, które dostały spota na A siedem. Plus nie spodziewałem się, że T dziewięćdziesiąt pięć może stać w takim miejscu. Nikt raczej nie mógł się tego spodziewać. To jest bardzo niecodzienna pozycja. T dziewięćdziesiąt pięć zaraz, aha, nieważne. Chciałem powiedzieć, że spróbuję strzelić w Skorpiona, ale niestety nie udało mi się. Także kończę tę bitwę z wynikiem trzy tysiące uszkodzeń. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem, trzy tysiące uszkodzeń, dwa fragi. Wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym materiale. Stepy, losowanie na ósme tiery. Pojadę na linię jeden dwa. Nie ma sensu, żebym, żebym jechał na linię dziewięć zero albo snajpił z tej pozycji. Oho, Blesk jedzie przez środek mapy. Mogłem w sumie się zatrzymać i do niego strzelić, ale Ale zwątpiłem. Zwątpiłem, myślałem, że ten blesk raczej pojedzie za ten kamień. A tutaj takie zaskoczenie. Tylko musi wykończyć. Tylko pytanie kto? Bo nie mamy arty. Chyba że ten event strzeli z pasywa, ale to raczej byłoby... A, strzelił z pasywa. Jest jeszcze L T cztery trzy dwa, okej. Wszystkie lighty są na spocie. Wszystkie lighty są na spocie. Jest dwururka, która jedzie na linię jeden dwa, okej. Co nie powinien być żaden problem dla, dla mojego Ferdka. T trzydzieści cztery B. Czy ty dasz mi tutaj przestrzał? Nie, nie dasz. Mogę przejechać na spokojnie. Jest jeszcze X M. O, i z X M mogą być gigantyczne problemy. Nie, dlaczego strzelasz moją lufę? Nie chciałem ci zasłonić, kolego. Dobra, dwururka strzeliła jedną pestkę. Ale zostaw mnie, strzelaj do Defendera, strzelaj do Defendera. Okej. Ty... Nieładnie, nieładnie zrobiłeś tą dwururką. Nieładnie zrobiłeś. Pytanie teraz, czy ten X M... Ten X M... Aha, ucieka, okej. Ja sobie strzelę na spokojnie do I S A dwa. Weszło. Mogę tutaj jakoś grać na nich? Mogę. Nikt we mnie nie celuje. Mam tutaj bardzo łatwą pestkę. O, ekstra. Szkoda, że strzeliłem tylko i wyłącznie za dwieście czternaście, ale to nie jest żaden problem. Zaraz to nadrobię, jak będę strzelać do tego X M-a. Tylko ten X M to mnie przebije i to bez żadnego problemu. Mhm. <laughs> Ile ja bym dał, żeby ten Ferdek więcej odbijał, ale to jest raczej niemożliwe. Musiałby dostać buffa, a W G raczej nie zajmuje się ósemkami. Swoją drogą Ferdek jest już bardzo długo w grze i od samego początku gry nie, nie dostał żadnych zmian. Tak? Dobrze mówię, czy jestem w błędzie? Chyba nie. Z tego co pamiętam, to nie dostał żadnych zmian, co jest dosyć dziwne. Tak samo I S siedem nie dostał żadnych zmian, co jeszcze nie dostało zmian z takich starszych czołgów. Maus, ale Mausa akurat bym nie zmieniał. Maus jest dobry, chociaż nie, nie. Mausa, Mausa bym nie zmieniał. Mam bicie na buraskę, nie uciekaj. Oho. Mam spot od L T K. Obawiam się, że mogę dostać teraz pestki od T D ków, które są tutaj na tej półeczce. Nie? Nie dostałem? Okej, to dobrze. Spróbuję pojechać po tego L T cztery trzy dwa. Tak jak mówiłem na początku tego materiału, naprawdę ten czołg jest dobry.
Gdyby nie to, że po prostu nie mamy tutaj żadnego pancerza, to ten czołg byłby naprawdę jednym z lepszych T D ków. Takie jest moje zdanie. A tak niestety z takich drzewkowych T D ków to najlepszy moim zdaniem jest R H M, ze względu na to, że ma bardzo dobre camo, dobre działo, jest mobilny i to w sumie chyba wszystkie zalety tego, tego R H M-a. Aha, wszystkie czołgi mają spota i wszystkie czołgi są na kwadracie E zero. O kurczę, to chyba nie dojadę. Nie ma takiej opcji. Nie. Będzie ciężko. Bardzo ciężko, żeby dojechać tutaj do damage'a. O, A M B T. Chodź tym A M B T, proszę. Wyjedź pod mój celownik, błagam. Zrobię wszystko, żebyś wyjechał. Proszę. Nawet możesz mnie sklipować. Możesz mnie sklipować. Nie, A M X do niego strzelił. Najgorzej. No to już nie dojadę. Nie dojadę i zakończę tę bitwę z wynikiem dwa tysiące siedemset uszkodzeń. Co i tak nie jest złym wynikiem, patrząc na to, że rzuciło mnie na stepy i ta bitwa po raz kolejny trwała trzy minuty. Może być, może być. Druga bitwa również zakończona zwycięstwem, dwa tysiące siedemset uszkodzeń, pięć fragów. Użyję bonusu do doświadczenia, trzeba robić polowy wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym materiale. Cichy brzeg, losowanie na dziewiąte tiery, pojadę na, na przepychacz. W ogóle zobaczcie to. Bitwa dopiero się zaczęła, a Lew już napisał nice lost. <laughs> Ciekawe, po czym to stwierdza. Pewnie ma X V M A, widzi, że większość gra na anonimizerze i, i ten X V M mu pokazuje tam, nie wiem, dziesięć do piętnastu procent na zwycięstwo czy coś takiego. Dla mnie osobiście używanie modyfikacji jest takie bez sensu. Szczególnie X V M A. To jest... O, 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 o. Nie chowaj się tym nomadem, błagam. Super. Super, <laughs> super. Myślałem, że tego nie trafię. A tutaj na całe szczęście ta pestka jakoś poleciała. Tym kernem nie możesz się tak zatrzymywać na środku pola. Jest nomadzik. Dobra. Nomad jest dawcą damage'a w tej rundzie. Czy ja będę mieć jeszcze bicie na Nergala? Miałbym, gdybym lepiej się ustawił. Miałem bicie, ale niestety nie byłem dobrze ustawiony, przez co nie miałem możliwości, żeby do niego strzelić. Czy my mamy przewagę na tej stronie? Czysto teoretycznie tak. Nomad jest na jeden strzał. Oni mają Ferdinanda, który kampi, więc możemy pozwolić sobie tutaj na bardziej agresywne granie, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby nie wychylić się pod tego Ferdka. O, to jest ta trójka zginęła. Jest Nergal. Contender, który... Co on tutaj robi? Gra na naszą W Z-kę. O, ten Nergal chyba będzie się wychylać. Nie, chyba tylko na pewno. Dobrze, udało mi się go trafić. Ten contender zaraz będzie, o właśnie, chciał grać na Kerna i go rozwalił z dwururki. Ktoś musi dobić tego Nomada. Nie. Nie mam jak go dobić. Aha, ten Ferdinand, okej.
Zagram na tego kontendera. A, Buraska do mnie strzela. Jeszcze źle strzeliłem w tego kontendera. Nie, co ja zrobiłem? Buraska K D. No, nie jestem w komfortowej sytuacji. Ta Buraska zaraz będzie miała kolejnego klipa. Dlatego ja nie będę stać przy tym kamieniu, tylko po prostu zjadę. Ale nie wiem, jak, jak mogę teraz zagrać na tego kontendera. Ktoś musiałby zaświecić tę Buraskę, ale chyba nie ma takiej możliwości. O, kontender w garażu. Amorak, okej. Mam spota, czyli Buraska jest gdzieś tutaj. Czy ktoś go może zaświecić? Proszę. O nie, Toro zaczyna grać na W Z. Muszę strzelić do tego Toro. Chociaż jedną pestkę, to może wtedy ta W Z przeżyje. Dobra. Zostaw mnie tym Ferdinandem, ziomek. Spróbuję go wykończyć, bo widzę, że ta W Z ma problemy. Odbiłem się, ale dobra. Na całe szczęście Toro został odesłany do garażu. Ten Ferdinand jest strasznie irytujący. Ale to jest to, o czym mówiłem. Ferdinand nawet nie jest wymaksowany i strzela do mnie po trzysta dwadzieścia, ale przez to, że ten czołg nie ma żadnego pancerza, to nie ma żadnego problemu, żeby, żeby ten Ferdek mnie przebijał, mimo tego, że, że ma słabe działa. Myślałem, że się rozbije. Ale na całe szczęście tak się nie wydarzyło. Spróbuję złapać bić na tego Giesora. Nie. Oho, jest Buraska. Czy ty mnie przebijesz? Chyba tak. Oczywiście, że tak. Jak ja snajpię Buraską na taką odległość, to nigdy nie trafiam. Klipa dwa na dwa, tylko zazwyczaj wchodzi jedna pestka. Dobra. Udało mi się trafić Buraskę. Po raz kolejny mam bitwę, w której zrobiłem tylko dwa tysiące czterysta uszkodzeń. Niby jest jeszcze szansa, żebym zrobił więcej damage'a, ale musiałbym dojechać do bitwy. O, dobra. Lorka dostała. Mam już dwa tysiące dziewięćset. Jeszcze jedna pestka i będę zadowolony. Jeszcze jedna pestka i będę zadowolony. Tylko problem jest taki, że arta może mnie wykończyć. Albo teraz ta lorka, bo mogę dostać spota. Tak jak już wcześniej wspominałem, Ferdinand nie ma zbyt dobrego kamuflażu. A jeszcze ja gram na zestawie typowo do walki na pierwszej linii, bo mam tutaj H P turbo dosył. Nie, nie, nie. Nie możesz tego zrobić tym Charioteerem. Albo możesz. Albo możesz. Możesz wyjechać, trafić snapa. Lorka ucieka. Lorka ucieka do A osiem. Arta K D. Mam bicie na Toro?
Nie, nie mam. Kurczę, mam jakieś lagi. Nie podoba mi się to. Lorka strzeliła dwie pestki. Najprawdopodobniej ten gracz w lorce teraz ładuje, bo przecież przed chwilą strzelił do mnie jedną pestkę. Jeszcze wcześniej strzelił do jakiegoś czołgu. O, jakiegoś czołgu z mojej drużyny. Udało mi się go wykończyć. Włoski Tedek chce przejechać na, na kampę. Ustawię się w taki sposób, żeby, żeby mu dać pestkę na dojeździe. Tutaj będę mieć przestrzał? A, nie, nie będę mieć tutaj przestrzału. Ponieważ dostałem spota w jakiś dziwny sposób. Problem teraz jest taki, że jestem zamknięty i Arta może mnie na spokojnie wykończyć. Muszę czekać, aż ten tortoise tutaj podjedzie. Jeszcze jak tak teraz patrzę, to nie będę mieć nawet bicia na Artę, jak dostanie spota. Pokaż się tym tedekiem. Dawaj, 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 dawaj. Wychylisz się? Wychylisz, ale co z tego? Dobra, to muszę jechać. Nie mam bicia? Nie, nie mam. To jadę. Może uda mi się zrobić jeszcze jedną pestkę. O, jest Arta. Dobra, Arta odesłana do garażu i został S M V oraz X M, który, jeśli się nie mylę, to ma full H P. Ok, S M V w garażu i został sam X M, który może mnie teraz wykończyć? Nie, nie ma na mnie bicia. Chodź tu tym X M. Nie. Nie dojadę do tej bitwy, to znaczy do bitwy, do damage'a. Nie dojadę do damage'a, czyli mam ile? trzy tysiące dziewięćset uszkodzeń, bo Lorka tam miała dwieście, a nie, to mogę mieć nawet cztery tysiące, bo tam chyba było dwieście dwadzieścia. No, nieważne. W każdym razie jest to dobra bitwa, nie najlepsza, bo było tutaj kilka, kilka błędów, ale jest to dobra bitewka. Ostatnia bitwa zakończona zwycięstwem, cztery tysiące uszkodzeń, trzy fragi, duży kaliber, as pancerny, użyję po raz kolejny bonusu do doświadczenia, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja, trzy bitwy, sto procent W R A, trzy tysiące dwieście uszkodzeń, dwieście asysty, praktycznie zero zablokowanych uszkodzeń, czyli to, co mówiłem na początku tego materiału, po prostu się zgadza i ponad półtora tysiąca średniego expa. Nie obiecuję, że zrobię jeszcze jeden materiał z Ferdinanda, powiem szczerze, chcę jak najszybciej po prostu go zmarkować. Tak z ciekawości, ile mam tutaj procent? czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt sześć, czyli jeszcze około piętnastu dwudziestu bitew. Chociaż jest szansa na to, żebym, żebym wstawił jeszcze jeden materiał z Ferdinanda. Jak zrobię jakąś mega dobrą bitwę, tak jak to miało miejsce na Kari, co wtedy ustanowiłem rekord serwera. Ale na ten moment nie mam czegoś takiego w planach. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!